Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo wyczekiwanym odcinkiem, czyli moje prezenty świąteczne.
I'ma treat you like I got nothing left to live for. I'ma play some.
Było bardzo dużo pytań, czy pokażę moje prezenty, które dostałam pod choinkę. No i w sumie postanowiłam, że zrobię z tego taki oddzielny filmik. Na samym początku nie mówię, że będzie coś tu wielkiego do pokazania, ale no chcieliście, więc teraz Wam je pokażę. Za wszystkie na samym początku bardzo jeszcze raz dziękuję i nie będę mówić od kogo, oczywiście od Mikołaja, więc yy, mam tutaj paczkę. I no nie mogło się obejść bez słodyczy, więc czekolada. To Fifi też się znalazło i są to perfumy Katy Perry Mad Potion. I wiem, że te perfumy były bardzo znane i są znane, bo jak widziałam, e, kiedyś tam na YouTubie się pojawiły i byłam bardzo ciekawa. To jest taka buteleczka, jest fioletowa i zaraz Wam postaram się opisać zapach. Jest tu nuta słodkiego, takiego słodkiego zapachu. Kurczę, no ciężko mi opisać, ale jest to ładny zapach, e, w szczególności dla takich dziewczyn jak ja, ale również dla starszych osób, czyli dla starszych kobiet też będzie dobry. Dalej, dostałam również wosk z Yankee Candle. Jest to vanilla, vanilla lime. No, pachnie bardzo ym, hmm, orzeźwiająco, o. I podchodzi mi to trochę pod limonkę. I tak, jest tu limonka. I to jest właśnie limonka, to jest mój ulubiony owoc, jeżeli chodzi o owoc, tak? Jeżeli chodzi o zapach. Więc bardzo się cieszę, muszę kupić sobie tylko kominek i będę paliła sobie wosk. No i dostałam też kopertę i w kopercie przewiduję, że są pieniążki, to więc również chciałam dostać pieniądze, bo zawsze pieniądze się do czegoś przydają i jak nie macie pomysłu na prezent, to najlepiej dać pieniądze. Kolejną kopertą, tym razem nie z pieniędzmi, była to koperta z zaskoczenia. Zaskoczenie moje. Co się w niej znajdowało, było przeogromne. Dostałam karnet. W Koszalinie jest ym, zakład. W Koszalinie jest zakład kosmetyczny Eliza. I mam tu właśnie ten bon o wartości stu złotych na jakieś zabiegi. Byłam już wczoraj bodajże na brwiach i mam hennę i wyregulowane, dlatego one są też w sumie ciemniejsze w kamerze, bo wspominałam w sumie o jakiejś kosmetyczce, no i dostałam pod choinkę taki karnet. Mam tutaj y, czekolady I nie są to zwykłe czekolady. Ktoś pewnie pomyślał i wie, że lubię ciemne i gorzkie czekolady. Ostatnio y, nie jadłam gorzkich czekolad, w ogóle czekolad nie jadłam, bo one są bardzo słodkie. I dlatego dostałam pod choinkę dwie czarne, czarne, boże, ciemne czekolady gorzkie. Ja, ja lubię, nie wiem jak wy. Okej, kolejne moje zaskoczenie. W sumie też małe marzenia, marzenie. W każdym momencie mogłam sobie to kupić, ale nie miałam zawsze okazji. I tutaj mam taki zestaw z Avonu. Tu mam mgiełkę do ciała, która pachnie przepięknie. Jest to e, granat i mango. No pachnie cudownie. Tutaj mam z tej samej serii. Jeszcze nie wąchałam, więc no też pięknie pachnie. I mam tu jeszcze takie małe pudełeczko i w nim znajdują się kolczyki. Aniołki trzymające kryształek. I bardzo się ucieszyłam z kolczyków, bo ja noszę kolczyki. Tu mam dwie dziurki w lewym uchu, a tu jedną, więc bardzo ładnie to wygląda, jak przymierzałam. Ostatnią rzeczą, z której byłam najbardziej zadowolona i zdziwiona, że dostałam, ojej, jakiś sznurek. A więc jest tu cudowny kubek z nowej serii, o ile się nie mylę. Takie mnie słuchy przeszły. Mikołaj mi powiedział oczywiście. E, tu ma reniferka. Kubek nie jest za duży, ale bardzo wygodny, bardzo wygodnie się go trzyma. I myślę, że na kawę, na e, herbatę jest idealny. Ja uwielbiam kubki i różne tego typu dodatki, które są pożyteczne i użyteczne. No i to były wszystkie prezenty, które dostałam. No i jak po tytule widzieliście, mam dla Was konkurs. No i o tym konkursie w sumie powiem Wam tam tak z ręki, jestem nieogarnięta i tak dalej, bo w sumie jest trzydziestego pierwszego grudnia, a ja zaraz będę się szykowała do Sylwestra, bo w sumie przychodzi do mnie Julka, ale teraz nie o tym, o konkursie. Więc tak, konkurs jest zorganizowany przeze mnie i przez dobrze Wam znanego już, o ile oglądacie moje filmiki, przez Kluska, również youtubera. No i będę robiła takie losowanie. Musicie być moim subskrybentem, subskrybentem e, Kluska oczywiście i zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem oraz komentarz. Musicie napisać szczęśliwego nowego roku. Za pierwsze miejsce będzie bon do Empika za pięćdziesiąt złotych, a za drugie miejsce będzie zdjęcie z moim podpisem i B F F na Musical.ly, e, albo no, duet, coś, coś związane z Musical.ly, bo wiem, że bardzo dużo osób ma i chciałoby z takiej okazji skorzystać. No jak widzicie, to jest bardzo prosty konkurs, więc bierzcie udział, macie trochę czasu, e, datę macie podaną w opisie, wszystko jest napisane na dole.
A tak a propos jeszcze tego filmiku, nie chciałam oczywiście się chwalić i tak dalej, jakie to świetne prezenty dostałam. Po prostu prosiliście mnie o ten filmik. A więc teraz już się mogę z wami pożegnać, wszystko wam powiedziałam. No i papa. A, i zapomniałabym, szczęśliwego nowego roku. Więc życzę wam, spędźcie dobrze i bezpiecznie tego Sylwestra. Teraz papa.